Producent dżemów Łowicz przedstawia. Plejada wybitnych gwiazd w największych swoich rolach. Superprodukcja, w której owoc pada gęsto. Opowieść o prawdziwym owocu. To poruszająca saga o nienasyconym apetycie na życie, o miłości i poświęceniu, o spełnieniu najskrytszych marzeń, przebój polskich stołów. Łowicz. Opowieść o prawdziwym owocu.
Najpierw obudził mnie pocałunkiem. Potem podarował mi kwiaty. Ale prawdziwą przyjemność sprawił mi, podając moją ulubioną kawę. Jedyną kawę o prawdziwie królewskim aromacie. Jacobs Kronung. Prawdziwie królewski aromat.
Tyle trwa twój ulubiony serial. Tak długo myjesz zęby. Tak długo mówisz.
Dobranoc, kochani.
A z taką dokładnością liczymy czas twoich połączeń. W Idei Optimie liczymy co do sekundy. Idea Optima. Dostrajamy się do twoich potrzeb. Co sekundę.
Obstawiamy. Facet z Antwerpii. Zamówi diamant. Lać tylko po ściance, a piana na dwa palce. Orzesz ty. To Fred, mój szwagier. Tyskie, złoty medal w Brukseli.
Dekoder Polsatu to ponad 500 kanałów radiowych i telewizyjnych w cyfrowej jakości. W tym 11 muzycznych, 14 informacyjnych. Najlepsze programy dokumentalne świata. Discovery Channel, Discovery Sci-Trek, Discovery Civilization, Discovery Travel and Adventure, Reality TV, Animal Planet. Ponadto funkcje interaktywne, Internet bez komputera, Teleuniwersytet, kanały tematyczne Polsatu, a także 8 kanałów sportowych, w tym Polsat Sport. Tylko tam zobaczysz na żywo wszystkie 64 mecze Mistrzostw Świata Korea-Japonia 2002. Jeżeli chcesz osobiście uczestniczyć w tym piłkarskim święcie, weź udział w naszym konkursie. Nie musisz odpowiadać na żadne pytanie. Wyślij SMS pod numer 7943 o treści Polsat lub zadzwoń pod numer 0700 888 520. Masz szansę wygrać wyjazd na Mistrzostwa Świata i osobiście dopingować polską reprezentację. Jeśli nie pojedziesz do Korei i Japonii, nie będziesz się nudził. Wszystkie mecze mistrzostw obejrzysz na żywo, siedząc wygodnie w fotelu, a inne programy dostępne dzięki dekoderowi Polsatu zapewnią Ci znakomitą rozrywkę.
ルラルラピアノは世界の夢さ。黒原にメロディー壊れた時計を信じて時間は誰の味方。どうしてこんなに私の胸優しい誰かを待ってるの。教えて素敵な未来。 Moonlight Moonlight Sleeping ルラルラ思い出リンゴにメドレーの少女がキスして切なく広げた本には二人ノベルの。